Jakiś czas temu do naszego klasztoru sprowadziliśmy większą ilość wina. Czy w kościele jest miejsce dla słabeuszy? Pokój i dobro, szczęść Boże, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witajcie w nietypowym słowie o nietypowej porze. Kiedy Jezus zmartwychwstał, uczniowie byli zamknięci w wieczerniku w obawie przed Żydami. Wszedł do nich mimo drzwi zamkniętych. I dzisiaj można powiedzieć podobna sytuacja. Są w sali na górze razem z Maryją i czekają na tego, który ich umocni. Kościół jest dla słabych. Kościół jest dla ciebie. Po to, żebyś stał się mocny poprzez wylanie się na ciebie Ducha Świętego. Dokonało się to być może w sakramencie bierzmowania, więc otwórz się na niego. Niech twoje życie, albo inaczej, odkryj na nowo w swoim życiu ten smak, ten koloryt życia Bogiem. Dalsza myśl w kolejnym etapie nietypowego słowa. Zapraszam Cię. Jakiś czas temu sprowadziliśmy do naszego klasztoru większą ilość wina, młodego, świeżego, które, no, można by powiedzieć, nie do końca smakowało jak wino, ale takie ostre jeszcze młode wino. Czego potrzebowało, żeby nabrało pewnego smaku? Powietrza. Duch Święty jest jak powietrze, które sprawia, że nabieramy smaku naszej wiary. Kiedy czytamy dzisiejszą liturgię słowa, chociażby Księgę Dziejów Apostolskich, słyszymy, że wszyscy byli zgromadzeni w jednym miejscu. Ksiądz Piotr powiedział, że nie chodzi tu tylko i wyłącznie o przestrzeń, w której się znajdujemy, Kościół jako wieczernik, ale przede wszystkim to, czy twoje myśli są właśnie teraz na Eucharystii, czy twoje myśli są właśnie teraz na modlitwie, na spotkaniu z drugim człowiekiem. Nie tylko, ja bym powiedział więcej w odniesieniu do człowieka, którego spotykasz, rozmawiasz z nim teraz, myślisz, widzisz go, ale czy rzeczywiście twoje myśli są ukierunkowane na niego? Czy będąc na Eucharystii, na modlitwie, pozwalasz Bogu wejść w twoje życie? Jeszcze inaczej. Czy Bóg jest w tobie podczas modlitwy, podczas Eucharystii, podczas sakramentów? Co to znaczy być w jednym miejscu?
To znaczy, znowu ksiądz Piotr, otworzyć serce na drugiego człowieka, otworzyć serce na Boga. Kiedy otworzysz siebie, Duch Święty wypełnia się w tobie i zaczynasz coraz bardziej smakować. Nie tylko dla siebie samego, ale także dla tych, których spotykasz na drodze twojego życia. Czują, że jesteś inny, że twoje życie nabiera coraz bardziej smaku, bukietu, bukietu wiary, bukietu słowa, bukietu sakramentów świętych. Bądź jak wino napełnione powietrzem, bądź jak świątynia Ducha Świętego, który, gdzie Bóg ciebie wypełnia sobą i stajesz się smakiem samego Boga we współczesnym świecie. Moi drodzy, dlaczego ksiądz Piotr Pawlukiewicz dzisiaj? Bo o godzinie dwudziestej pierwszej spotykamy się ze słowem księdza Piotra Pawlukiewicza na Dopóki Walczysz dwa na YouTubie. Serdecznie Was zapraszam na ten kanał w imieniu własnym i Ewy Wiśniewskiej. Bądź jak wino napełnione powietrzem, Duchem Świętym, które nabiera smaku. Z Bogiem!